Szereg technologii zastosowanych w pojeździe umożliwia optymalizację zasięgu poprzez redukcję zużycia energii. Pojemność akumulatora i zasięg pojazdu podczas jazdy są ściśle ze sobą powiązane. Pamiętaj, że zasięg pojazdu elektrycznego podczas jazdy zależy od szeregu czynników, w tym głównie prędkości jazdy, stylu jazdy, a nawet temperatury zewnętrznej. Na przykład zasięg pojazdu elektrycznego na autostradzie w zimę z włączonym ogrzewaniem może stanowić połowę zasięgu uzyskiwanego podczas jazdy miejskiej wiosną. W zależności od warunków jazdy nie ma potrzeby codziennego ładowania akumulatora. Jeżeli nie planujesz dłuższych podróży, zalecane jest naładowanie na poziomie 80%. Zapewniono kilka funkcji w celu zachowania kontroli nad tymi czynnikami i redukcji zużycia energii. Informacja widoczna na tablicy wskaźników pomaga dostosować styl jazdy, aby uniknąć wysokiego zużycia energii. Wskaźnik zużycia energii pokazuje zużycie energii elektrycznej przez pojazd w czasie rzeczywistym. Widać, kiedy energia jest odzyskiwana, a kiedy zużywana. Istnieje prosty sposób na uniknięcie wejścia w strefę nadmiernego zużycia, zdejmując stopę z pedału gazu, gdy strefa zostaje osiągnięta. Dodatkowo wskaźnik stylu jazdy informuje na bieżąco, czy jedziesz spokojnie, czy też bardziej ostro. Im większe koło w zielonej strefie, tym lepiej kontrolujesz prędkość i przyspieszenie i tym większa możliwość przewidywania zużycia. Wskaźnik informuje, że jedziesz ekonomicznie. Dzięki temu łatwo zastosować na przykład łagodny styl jazdy, który zakłada zwalnianie bez nagłego hamowania. Ekonomiczny styl jazdy zwiększa zasięg i redukuje zużycie hamulców. W celu optymalizacji zużycia energii przez pojazd można włączyć funkcję trybu Eko. Automatycznie steruje komponentami zużywającymi energię, redukując poziom zużycia do niezbędnego minimum. Ogrzewanie i klimatyzacja są utrzymywane na minimalnym poziomie, a prędkość nie może przekraczać. System multimedialny Open R Link zapewnia szereg funkcji wspomagających utrzymanie zasięgu elektrycznego pojazdu. Informacje na mapie w sekcji nawigacja, np. informacje o korkach ulicznych i lokalizacja stacji ładowania, ułatwiają podróżowanie.
System multimediów pomaga zaplanować podróż, dając użytkownikowi znać, czy aktualny poziom naładowania pojazdu wystarczy, by dotrzeć do celu. Jeżeli konieczny jest jeden lub więcej cykli ładowania, automatycznie sugeruje kombinację stacji ładowania na trasie, aby utrzymać cały dystans na minimalnym poziomie. Co więcej, funkcja ta umożliwia dostosowanie temperatury baterii trakcyjnej podczas zbliżania się do punktu ładowania. Akumulator osiąga w ten sposób idealną temperaturę umożliwiającą szybsze ładowanie. W sekcji Pojazd znajdują się menu Jazda elektryczna i Jazda wspomagające optymalizację zasięgu pojazdu. Wybierz w menu Jazda elektryczna zakładkę Energia, aby wyświetlić przepływ energii i zużycie energii przez ostatnie 30 minut. Pomaga to w lepszym zarządzaniu zużyciem energii. Możesz użyć zakładki Ładowanie i AC, aby zaplanować ładowanie i klimatyzację pojazdu. Wstępne dostosowanie temperatury oznacza, że przed rozpoczęciem jazdy w kabinie będzie odpowiednia temperatura. Proces ten nie zużywa prawie żadnej energii z akumulatora i zachowuje zasięg pojazdu, ponieważ ogrzewanie i klimatyzacja są eksploatowane w mniejszym stopniu podczas jazdy. Na koniec przejdź do zakładki Akumulator i ustaw maksymalny stopień ładowania akumulatora pojazdu. Aby zachować dobry stan akumulatora, zalecamy ustawienie maksymalnego poziomu ładowania przy codziennym użytkowaniu pojazdu na wartość 80%. Informacje o przejazdach i oszczędzaniu energii są dostępne w menu Jazda. Znajdziesz tam również ocenę stopnia ekologiczności swojej jazdy. Dostępny jest również szereg porad, jak zoptymalizować zużycie energii.